Problem polega na tym, że cała klasa polityczna przez ostatnie kilkadziesiąt lat to banda tchórzy i naiwniaków, którzy nie potrafią właśnie powiedzieć słów prawdy, ponieważ obawiają się o to, co nas pomyślą sąsiedzi, co nas pomyślą na Zachodzie, co nas pomyślą właśnie w krajach takich jak Ukraina. Problem polega na tym, że my do tej pory, ale proszę nie przerwać mi. I to jest ten problem, że dlatego też nam Olaf Scholz potrafi podrzucać tutaj migrantów, my absolutnie niczego z tym nie robimy. My na naszym terenie mogą różnego rodzaju historycy czy też ministrowie mówić skandaliczne rzeczy, skandaliczne, zrównywanie naprawdę ludobójstwa ze szczególnym okrucieństwem z przesiedleńczą akcją Wisła, która, przypomnijmy, no, Ukraińcom zapewniła tak też gospodarstwa, domy, przecież po niemieckie. Niemcy też byli przesiedlani przecież w tamtym czasie. I więc natomiast kwestia jest prosta. My tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której my powinniśmy no, w końcu zacząć myśleć o naszej polityce asertywnie. W taki sposób, żeby to w końcu sąsiedzi naginali się do nas, a nie my ciągle do sąsiadów. I tak powiedział wczoraj na konwencji Sławomir Mentzen powiedział, że jak będzie prezydentem, bo wczoraj rozpoczął swoją kampanię, będzie jasno jako prezydent przedstawiał asertywną politykę, tak właśnie, żeby to zakończyć tą pedagogikę wstydu, która no, pokutuje u nas no, od dziesiątek lat i my musimy...
Czyli co by pan zrobił, panie pośle, w takim razie? Jakie ultimatum postawił Ukraińcom? A to nie jest asertywna polityka? Tu nawiązuję do słów Władysława Kosiniaka-Kamysza.
No to nie jest asertywna polityka, no. No niestety, ale no proszę, no niestety, no ale prezydent Duda też nie zareagował odpowiednio ostro, a skandaliczne słowa padły na terytorium Rzeczypospolitej. No naprawdę, jeśli my sobie będziemy dawać tak w kaszę dmuchać, to naprawdę no, nikt nie będzie nas szanował na arenie międzynarodowej.
Całą stanowczością, panie redaktorze, chcę powiedzieć, że zrównanie akcji Wisła i zbrodni wołyńskiej jest świadomą i haniebną manipulacją. Inaczej tego nie jestem w stanie określić. Akcja Wisła to było przesiedlenie ludności ukraińskiej i łemkowskiej, która w istocie stanowiła zaplecze społeczne, logistyczne dla działających tam oddziałów UPA. Natomiast zbrodnia wołyńska to było ludobójstwo dokonane na Polakach mieszkających na Kresach przez oddziały OUN, UPA i ludność cywilną ukraińską. Zbrodnia, która doczekała się określenia genocidum atrox, ludobójstwo ze szczególnym okrucieństwem. Domagamy się tego, aby godnie pochować szczątki naszych rodaków, aby zaprzestano prowokacji typu na przykład Na kościele czy też innych budynkach w miastach ukraińskich różnego rodzaju upamiętniania banderowskie. Domagamy się zaprzestania wypowiedzi kłamcy wołyńskiego, jakim jest Wołodymyr Wiatrowycz, który de facto straszy Polaków, że jak się skończy wojna, to oni przestaną dopiero milczeć i nam pokażą. To wszystko mówię po to, żeby powiedzieć, że relacje buduje się w oparciu o prawdę i tylko w oparciu o prawdę można iść dalej. Wszystko inne, co do tej pory wygadują tacy panowie jak minister spraw zagranicznych Ukrainy, musi spotkać się z potępieniem. Pan nie sprowadza dyskusji do czegoś, co nie jest istotą tej dyskusji, bo pan pyta marszałka Schetynę czy mnie, dlaczego nie ma reakcji ministra spraw zagranicznych. Wszyscy to pytanie sobie zadajemy, ale też można zadać pytanie, to dlaczego przez 8 lat, kiedy taka patriotyczna formacja, jak wyście rządzili, nie było ekshumacji. I tak możemy się przerzucać, ale to nie o to dzisiaj chodzi. Tu chodzi o coś innego. To chodzi o uświadomienie opinii publicznej, że tak naprawdę to, co napisał Wołodymyr Wiatrowycz, kłamca wołyński, można powiedzieć Polako nienawistnik, jest tak naprawdę w sercu nie tylko jego. O to tutaj chodzi, bo on napisał po uchwale, którą podjęliśmy z okazji rocznicy ludobójstwa na Wołyniu, że nie będą nam posłowie polscy mówić, jaką my mamy tożsamość, bo symbolika i tożsamość UPA jest dzisiaj w wojsku ukraińskim. On to napisał.
Ale to, panie marszałku, ale my możemy w tej sprawie, ja mówiłem o współpracy w ramach wszystkich środowisk politycznych w Polsce.
Wiatrowicz jest szefem IPN-u ukraińskiego, żebyśmy powiedzieli. Byłem szefem.
Natomiast państwo dzisiaj dzierżycie stery władzy. To minister spraw zagranicznych w tej sytuacji powinien zareagować. No, ja nie chcę wypominać wszystkiego, co się dzieje dookoła, ale akurat w tej sprawie, jak słyszę, mówimy tutaj jednym głosem, a nie ma stanowiska polskiego ministra konstytucyjnego. No to jest niezrozumiałe.
To zobaczmy, zapytajmy, czy będzie stanowisko prezydenta. Pani minister, de facto prezydent od samego początku jest za tym, aby Ukraina weszła do Unii Europejskiej, aby weszła do NATO. Można powiedzieć, wszystkie polskie rządy od 89 praktycznie były takimi nieformalnymi ambasadorami Ukrainy, żeby weszła w struktury europejskie. Sami jeszcze nie byliśmy w tej Unii i w tym NATO, ale już mówiliśmy o Ukrainie. No więc teraz pytanie, czy prezydent zareaguje na te słowa ministra dyplomacji, czy też prezydent zmieni zdanie, jeżeli chodzi o obecność Ukrainy w Unii Europejskiej, czy może on podniesie ten warunek, o którym mówi wicepremier Kosiniak-Kamysz, ale także podpisuje się pod nim premier Tusk.
Panie redaktorze, myślę, że tutaj są dwie kwestie. Pierwsza kwestia, o której pan mówi, członkostwo Unii Europejskiej, członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej, to pan prezydent kilka dni po rozpoczęciu tej fazy wojny mówił o tym, że jest konieczne stowarzyszenie, że jest konieczne wytyczenie drogi dla dla Ukrainy, kiedy właściwie większość stolic europejskich nie chciała o tym słyszeć. Ten proces dzisiaj toczy się. Tak samo jest w sytuacji w kontekście oczywiście udziału w NATO. Natomiast, panie redaktorze, to co jest fundamentem, to oczywiście zwycięstwo Ukrainy w wojnie i kwestia niepodległości Ukrainy, to w ogóle nie dzieli tutaj polskiej sceny politycznej, to jest dla nas oczywiste. Natomiast wątek, o którym mówimy, czyli kwestia upamiętnienia ofiar rzezi wołyńskiej, kwestia fundamentalnego prawa człowieka, też rodzin, które pozostały, prawo do grobu, prawo do pochówku, prawo do poznania prawdy. To są rzeczy, które w ogóle nie podlegają jakimkolwiek negocjacjom. Mówimy o takim fundamencie człowieczeństwa, o którym w ogóle on nie podlega jakichkolwiek negocjacjom.
Ale czy prezydent podpisałby się, pani minister, pod takimi słowami Władysława Kosiniaka-Kamysza?
Natomiast,
Szef PSL-u, wicepremier, minister obrony mówi, dopóki nie będzie załatwiony temat rzezi wołyńskiej, nie ma mowy o wstąpieniu Ukrainy do Unii Europejskiej.
panie redaktorze, ja bym wolała to widzieć w ten sposób. Bardzo źle się stało, że pan minister Sikorski od razu na te słowa na kampusie nie zareagował, bo pan marszałek Schetyna mówi o tym, że to było poświęcone przyszłości, budowaniu relacji. Nie da się budować dobrych relacji czy kontynuować tych relacji. Nie da się mówić o przeszłości, jeżeli nie ma pojednania, jeżeli nie ma prawdy historycznej. Tak samo jeżeli patrzymy dzisiaj 1 września, rocznica wojny, myślimy przecież cały czas o kwestii reparacji. To są pewne tematy niezamknięte po stronie Niemiec i takim samym tematem niezamkniętym jest kwestia rzezi wołyńskiej. Natomiast, panie redaktorze, co się udało zrobić przez ostatnie lata?
No właśnie.
Dochodziło do pewnych niezwykle istotnych gestów, o których w perspektywie 30 lat w ogóle nie było mowy. Pierwszy raz doszło do wspólnej mszy, do uczczenia pamięci ofiar podczas ubiegłorocznej mszy w archikatedrze Piotra i Pawła w Łucku, gdzie byli obecni obaj prezydenci. Pierwszy raz pojawiali się przedstawiciele wysocy, bardzo wysocy przedstawiciele władz ukraińskich tutaj w Warszawie na Skwerze Wołyńskim. Mogę państwa zapewnić, że temat ekshumacji jest stale obecny w rozmowach pana prezydenta Andrzeja Dudy z panem prezydentem Wołodymyrem Zełenskim.
Ale rozumiem, że prezydent nie stawia tej sprawy na ostrzu noża.
Natomiast bez wątpienia, panie redaktorze, tak jak mówię, jest kwestia przyszłości, bezpieczeństwa tej części Europy, kwestia, powiedziałabym, dużo bardziej globalna, ale kwestia rzezi wołyńskiej, kwestia ofiar jest kwestią absolutnie dla nas fundamentalną. Pan prezydent bardzo dużo w tej sprawie zrobił. Liczę na to, że dzisiejszy obóz rządowy będzie tę kwestię tak samo poważnie stawiał. Na pewno nie służą wyjaśnianiu tych spraw chociażby zapowiedzi likwidacji Polskiego Instytutu Pamięci Narodowej. To jest to miejsce, w którym te prace były bardzo poważnie zaakcentowane. Wszystkie ręce na pokład w tej sprawie. Jasne mówienie na ten temat. Też oczekiwałabym tego, że na kampusie pan minister od razu by do tej sprawy się odniósł.
To pytanie do pani.